Cześć, z tej strony Maja. Dzisiaj chcę porozmawiać z Tobą o tym, jak profilować klienta, szczególnie jeżeli chodzi o sprzedaż kursów, programów online, e-booków, ale też specjalistycznych usług online, po to, żeby stworzyć ofertę. Ofertę, mówiłam o tym trochę w poprzednim filmie, zapraszam na niego. Ofertę, która będzie nie do odrzucenia dla Twojego klienta. Zapraszam na film. Ja nazywam się Maja Grugel, razem z Jarkiem w Informatorze Przedsiębiorcy pomagamy sprzedawać online, szczególnie właśnie kursy online, specjalistyczną wiedzę, usługi i produkty cyfrowe. Dzisiaj temat profilu klienta, temat dla wielu osób bardzo trudny. Profil klienta kojarzy nam się z tym, żeby określić, ile ktoś ma lat, jakiej jest płci często, chociaż nie zawsze trzeba profil określać na płci. I czasami gdzieś tam widzimy jakieś ćwiczenia z tego profilu klienta, ktoś tam o tym pisze, nie wiem, wygooglamy sobie, no i tam jest tak, ile ma lat, gdzie mieszka, ile zarabia, ile ma dzieci i tak dalej. I te informacje nie są bez znaczenia, one szczególnie mogą nam się przydać potem, jak będziemy się zastanawiać, gdzie dotrzeć do tych ludzi, natomiast ciężko je zastosować w praktyce, jeżeli chodzi o napisanie swojej oferty, no bo nie będziemy pisać w ofercie, jeśli masz 45 lat, mieszkasz na przedmieściu i masz trójkę dzieci. No to jakby, no nie będziemy tak pisać, bo to jest bez sensu i oczywiście wykluczyłoby ludzi, którzy mają trochę więcej <laughs> lub trochę mniej lat. Więc dzisiaj chciałam porozmawiać o tym z Tobą, czym innym się zainteresować, jeżeli chodzi o Twojego klienta, po to, żeby napisać ofertę, którą jak on przeczyta, to będzie dla niego nie do odrzucenia. Pierwsze, co chciałam powiedzieć, to to, że wszystko, o czym będziemy myśleć, o czym będziemy tutaj rozmawiać, będziesz rozważał w kontekście Twojej oferty, czyli gdzieś tam wokół Twojej oferty, tak? Nie chodzi nam o jakiś całokształt życia Twojego klienta, czyli tylko gdzieś tam wokół Twojej oferty. Czyli jeżeli Ty masz klienta biznesowego i nie wiem, jesteś trenerem, który gdzieś tam pomaga zespołom zwiększyć produktywność, no to będziesz wszystko, o czym mówię, rozważał, jeżeli chodzi o tą osobę, która miałaby od Ciebie to kupić, gdzieś tam lidera tej grupy czy coś, jej taką codzienność, jeżeli chodzi o właśnie pracę z tym zespołem, tak? Jeżeli jesteś life coachem i pracujesz z mamami, które mają małe dzieci i nie wiem, są tam zmęczone, załóżmy, no to wszystko będziesz tutaj pod kątem tej sytuacji, czyli ta sytuacja to będzie ta mama z tymi dziećmi, ta mama, kiedy chce odpocząć od tych dzieci, ta mama, kiedy dopadają ją tam jakieś wątpliwości czy jakieś smutki, ta mama w relacji może z ojcem tych dzieci, kiedy gdzieś tam by od niego coś chciała, załóżmy, tak? Ale wszystko kręci się wokół tego, że ona jest mamą tych młodych dzieci.
Także to musisz wziąć pod uwagę, czyli tego klienta musisz sobie wybrać. Tu może jeszcze wspomnę, że klienta idealnego nie ma, on nie istnieje. My sobie wybieramy, do kogo chcemy dotrzeć i po prostu obieramy taką grupę docelową i ona musi być na tyle dobrze obrana, żebyśmy albo mogli mówić o specyficznej sytuacji tej grupy, albo żebyśmy mogli mówić o tej konkretnej grupie, tak? O specyficznej sytuacji, na przykład załóżmy, że leczysz trądzik, no to możesz rozmawiać z różnymi ludźmi, ale na temat trądziku, tak? Na przykład dorośli ludzie, którzy mają trądzik, tak? Czyli tutaj będzie wszystko wokół tej sytuacji tego trądziku. Ale może być tak, że twoja oferta jest dosyć ogólna, ale chcesz z nią docierać do konkretnej grupy ludzi, tak jak tu mówiłam z tymi mamami, to mówisz do mam małych dzieci, tak? Także <laughs> tu bym chciała, żeby było jasność, jeżeli nie wiesz, jaka jest Twoja nisza, nie wiesz, jak sobie ją obrać, czy nie wiesz, jaka jest grupa docelowa Twoja dla danego produktu, który chcesz sprzedawać, no to musisz się nad tym zastanowić i musisz wybrać. Wybierasz jak możesz najlepiej, testujesz. Gdyby się okazało, że jednak nie, to w poprzednim filmie mówiłam o sposobach modyfikowania oferty, żeby jednak ona zwracała uwagę ludzi. Natomiast wracając tutaj do nas, do tego profilu klienta, pierwsze, o czym chcę, żebyś sobie tak pomyślał, to jest, tak ogólnie nazwę to psychografia, ale to tam branżowy język, nie przejmuj się tym. Natomiast to jest taki bardzo fajny temat. Pomyśl sobie w kontekście właśnie tej osoby, do której mówisz i w tej sytuacji, w której ona się znajduje w kontekście Twojej oferty, pomyśl sobie, co ją spotyka tak na co dzień, tak? I tutaj chodzi mi o to, żeby poszukać takie rzeczy, które są takie, ona ich przeżywa, doświadcza ich, nie? Takie <laughs> symptomy, z którymi ona się od razu utożsamia, nawet jeśli ich nie przeżywa, to i tak od razu zrozumie. I na przykład te mamy małych dzieci, załóżmy, że one zawsze piją zimną kawę. Tak? Chodzi o takie obrazowe, wydawałoby się nieistotne, ale obrazowe rzeczy, z którymi ten klient może się zidentyfikować, tak? One piją taką kawę. A ten lider tego zespołu w jakiejś tam firmie, to nie wiem, nie mam doświadczenia, ale załóżmy, nie wiem, załóżmy boryka się z tym, że ludzie z zespołu przychodzą i mu tam coś narzekają na innych, tak? Nie wiem, obgadują się nawzajem. Albo boryka się z tym, że znaczy to jest poważny problem, że na przykład musi iść do szefa gdzieś tam wyżej i tłumaczyć się z tego, że zespół nie dowiózł jeszcze, potrzebuje czasu czy coś. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o to, czego szukamy, to bardziej taką scenę z filmu. Jakbyś nagrywał film, to jakbyś to pokazał? Ta mama pluje tą zimną kawą, a tutaj ten lider, załóżmy, nie wiem, ręce mu się pocą przed tym, przed tym wejściem do dyrektora, tak? To są takie z głowy przykłady, <laughs> przepraszam, jak są trochę bez sensu, ale chodzi mi o to, żeby tutaj nawiązać do takiej jego codzienności. Inny przykład to może załóżmy, oni pracują na jakimś narzędziu, tam nie wiem, na jakimś Slacku ze sobą rozmawiają, czy w jakiejś innej tam Asanie, czy czymś i załóżmy, nie wiem, wszystko mu się tam świeci na czerwono, bo nikt nie dostarcza na czas, tak? Załóżmy, czyli to jest scena z filmu, że patrzy w tą Asanę i wszystko mu się świeci na czerwono. Czyli szukasz takich elementów. Te elementy mogą być negatywne, ale mogą być też pozytywne, mogą też dotyczyć tego, do czego on dąży. Czyli, nie wiem, ta mama gdzieś tam, że te dzieci zadowolone, ubrane, uczesane, czyste czy coś, czy że ona w końcu <laughs> jest ubrana, czysta, wypoczęta. Tak, ale w takiej, chcesz poszukać takich scen, bo one najbardziej tak trafiają <laughs> do ludzi. No tak nie muszą się zastanawiać nad tym, co chcesz przekazać, tylko od razu je widzą. To jest jeden fajny punkt. Drugi punkt, na którym warto się zastanowić, to są wartości. Jakie macie wspólne wartości? Jakie Ty masz wspólne wartości ze swoim klientem, o których warto mówić w swojej ofercie? Chodzi o to, że mówienie o wartościach sprawia, że ludzie z Tobą czują takie powiązanie. Budujesz relacje. Budując relacje z tymi klientami, musisz nawiązać tą relację i musisz zdobyć dwa rodzaje zaufania. Jedno zaufanie to jest takie zaufanie do Ciebie jako do osoby i w tym właśnie mogą Ci pomóc te wartości, czyli ktoś może wyznawać takie same wartości jak Ty i może Cię po prostu polubić jako człowieka. Częściej kupujemy od ludzi, których lubimy, ale oczywiście musisz też wzbudzić wartość jako osoba, która jest w stanie dowieść <laughs> rozwiązanie i o tym będziemy mówić za chwilę, ale tu można się zastanowić, jakie masz wartości wspólne ze swoją grupą docelową. Kolejna rzecz, która powinna się znaleźć w profilu Twojego klienta, to są jego ograniczenia co do możliwości osiągnięcia efektu, którego on pragnie. I te ograniczenia mogą albo wynikać z tego, że faktycznie ma ograniczenie, bo czegoś nie umie, na przykład czegoś, co Ty uczysz, albo mogą też wynikać z przekonań, czyli ludzie mają pełno błędnych przekonań, nagranych błędnych przekonań i tutaj bardzo ważna sprawa, żeby sobie to uświadomić, wypisać. Możesz to wiedzieć, pomyśl o tym, co ludzie do Ciebie piszą, jak Ci odpowiadają, jak Ci odmawiają, na przykład jak chodzi o Twoją ofertę, tak? Możesz też pomyśleć o tym, jakbyś poszedł do kolegi i chciał mu ponarzekać, że ludzie od Ciebie nie kupują i byś na przykład mówił, wiesz co, bo oni nie rozumieją, że coś tam, tak? Czyli to coś tam, to czego oni nie rozumieją, to są błędne przekonania albo jakieś luki w wiedzy tych Twoich potencjalnych klientów, które Ty w swojej ofercie musisz zaadresować. Musisz je odwrócić, musisz je zaadresować, żeby po prostu zmienić te ich przekonania, żeby byli w stanie z tej Twojej oferty skorzystać. Bardzo ważny temat, dosyć trudny, nie dam rady go tu opowiedzieć w tym filmie. Mam nadzieję, że chociaż niektórych zainspiruje, że sami stwierdzą, wow, faktycznie muszę usiąść i zastanowić się, jak nad tymi przekonaniami ograniczającymi popracować. I robisz to w swoim marketingu, w opisie swojej oferty. Kolejny punkt, nad którym warto się zastanowić w profilu klienta, to jakie są jego predyspozycje oraz co on musi sobie wybaczyć. Czyli chodzi tutaj o to, że skoro Twój klient jeszcze nie osiągnął tego, co chce osiągnąć, to znaczy, że albo czegoś nie robił, albo coś robił i to nie zadziałało. To też jest dobrze wiedzieć i do tego nawiązywać. I teraz absolutnie nie chcesz w swojej ofercie mówić, a ty, bo robisz tak, to jest twoja wina, bo tak robisz, a musisz zrobić inaczej, no bo to jest obrażanie ludzi i to od razu wywołuje taką postawę obronną, a sprzedając nie chcesz, żeby on był w postawie <laughs> obronnej, tylko w takiej bardziej współpracującej. Więc tutaj warto się zastanowić, co on musi sobie wybaczyć. I teraz nie tyle sobie, że on jest temu winny, tylko najlepiej byłoby znaleźć innego winnego tej sytuacji. Czyli na przykład, jeżeli on czegoś nie robi albo coś robi źle, to możesz nawiązać do tego, dlaczego tak się dzieje. Bo na przykład powtarzane jest w branży błędnie coś tam i mogło ci się wydawać, że to tak trzeba robić, ale widzisz, że to nie działa, tak? Więc wybacz sobie to, no bo skąd miałeś wiedzieć, jak wszyscy to powtarzają, chociaż to jest głupota, tak? To jakby do czegoś takiego dążymy. Ale też warto zastanowić się nad jego predyspozycjami, czyli jeżeli już próbowałeś, jeżeli robiłeś, to znaczy, że ci zależy, tak? I to znaczy, że w ogóle, nie wiem, <laughs> tak trochę upraszczając, że jesteś mądry albo ambitny, tak? Czyli to są jego predyspozycje i możesz to wykorzystać, żeby powiedzieć, możesz, skoro taki jesteś, to możesz to osiągnąć, tylko potrzebujesz odpowiednich narzędzi, a odpowiednie narzędzia znajdziesz u mnie. Kolejna rzecz, nad którą chcemy się pochylić, to są takie momenty no tak, czyli to jest trochę w nawiązaniu, trochę podobne do tego pierwszego, tylko w tym pierwszym mi chodziło bardziej o takie zabawne, żeby uchwycić takie elementy z życia, do których można by nawiązać, czy nawet pokazać takie śmieszne, tak, z tą zimną kawą. Natomiast tutaj głębiej wchodzimy, czyli chcemy pokazać temu klientowi, że my rozumiemy jego sytuację. I to jest właśnie budowanie zaufania, że Ty możesz rozwiązać mój problem, czy możesz mi pomóc w mojej sytuacji i ono polega na empatii, a empatia polega na tym, że Ty będziesz w stanie powtórzyć Twojemu klientowi, co się u niego w tej chwili dzieje. I ja to nazywam momenty no tak, czyli w sensie, jeżeli Ty w trakcie składania tej oferty, jak robisz to 1 na 1, no to ktoś Ci może powiedzieć Twoje problemy i Ty powtarzasz, tak, są takie techniki, nawet nie wiem jak się nazywają, powtarzasz do niego te problemy, czyli rozumiem, że masz problem z tym i z tym. I wtedy no tak, no tak.
I jeżeli chcesz to samo zrobić online na stronie sprzedażowej, to Ty musisz znać te problemy, co ludzie mają. Oczywiście każdy ma trochę inne, więc jakby to jest jakaś taka uśredniona tego Twojego profilu <laughs> potencjalnego klienta, ale że Ty to rozumiesz, czyli że skoro tego nie możesz osiągnąć, to dzieje się tak i tak. No tak. I tak, i to, i to się u Ciebie dzieje. No tak. A chciałbyś, żeby działo się inaczej. No tak. A czujesz się z tym w taki sposób. No tak. A konsekwencje w Twoim życiu ma to takie. No tak. Tak? Czyli to są momenty no tak. Jeżeli Ty je przedstawisz w swojej komunikacji, to ta osoba poczuje się zrozumiana, plus ona zrozumie, że skoro Ty ją tak dobrze rozumiesz, to znaczy, że chyba znasz też rozwiązanie, czyli będzie bardziej otwarta na wysłuchanie o Twoim rozwiązaniu. Bo co robimy przeważnie, to tylko mówimy o swoim rozwiązaniu, a właśnie ten klient nie jest taki do tego, nie nastawiamy go do tego, nie pokazujemy mu zrozumienia jego sytuacji, tylko od razu mówimy o sobie i swoim rozwiązaniu i tutaj powstaje dysonans. Natomiast jeżeli okażemy mu w ten sposób empatię, to on będzie lepiej przyjmował potem to, co chcesz powiedzieć o swoim rozwiązaniu. Oczywiście, co jeszcze potrzebujemy do naszej oferty, no to jest opis tej oferty. No i tutaj wspomnę tylko o tym, że o ofercie piszemy językiem korzyści, czyli oprócz opisywania, co się w niej znajduje, jakie są cechy tej oferty, to też piszemy, co to obchodzi naszego klienta, czyli piszemy to językiem korzyści dla niego. Nie pamiętam, czy mam taki film na kanale, jak nie, to nagram więcej o języku korzyści, bo to jest fajny i ważny temat. Także to, jak chodzi o opis naszej oferty, z tym to sobie w sumie najlepiej radzicie, więc nie będę się tu rozwodzić. A ostatni element, o którym chciałabym powiedzieć, o którym niewiele osób wie, to są korzyści przedstawione w taki sposób wzrastający, czyli taki wielowymiarowo, czyli nie tylko korzyści dotyczące dokładnie tego, co my teraz dostajemy, jaka jest z tego korzyść, czyli takie typowe, masz e-booka, on jest niedługi, więc krótko się <laughs> nauczysz. Tylko korzyści możemy naprawdę przedstawić wielowymiarowo i jeżeli chodzi o ten wymiar taki, co ktoś robi z naszą ofertą, to tutaj możemy spojrzeć na korzyści w czasie. Czyli jakie korzyści są od razu po wykupieniu, po zaczęciu korzystania z oferty, jakie korzyści pojawią się za 2 tygodnie czy za miesiąc, zależy jaka jest Twoja oferta, tak? Ten zakres czasowy będzie zależał od tego, co sprzedajesz i jakie korzyści pojawią się długoterminowo. Czyli tutaj wchodzimy na taki wyższy poziom wartości, tak? Czyli do czego to może prowadzić długoterminowo. To jest jeden sposób patrzenia na to. Inny sposób to jest patrzenia tak wielowymiarowo, w sensie korzyści takie bardzo praktyczne, które teraz dostaję, korzyści takie, które potem ta praktyka przyniesie, efekty z tego I na koniec korzyści emocjonalne, czyli jak Ty się będziesz czuł. I te emocjonalne możesz odnieść i do tych praktycznych, i do tych efektów, tak? Czyli znowu na kilku poziomach możesz wykazać korzyści z tej oferty i wtedy, jeżeli robisz to w ten sposób, to wartość oferty, którą pokazujesz, jest w oczach Twojego klienta dużo, dużo wyższa niż kiedy tylko mówisz, to mam do zaoferowania i ja jestem specjalistą, który się do tego nadaje. <laughs> Także to chciałam Ci tutaj uświadomić, jak wielowymiarowy jest profil Twojego klienta. To jest człowiek z krwi i kości, z którym chcesz wejść w fajną, taką autentyczną rozmowę. Mam nadzieję, że ten film Ci pomoże. Jeżeli nie, to u mnie w systemie Wers mówię o profilowaniu klienta oraz w nowym kursie, który wypuszczę w czerwcu 2023, który będzie mówił o stronie sprzedażowej i tam też będziemy się zajmować profilem klienta, gdzie te wszystkie elementy będę omawiała dokładnie. Jeżeli chcesz być poinformowany o tym kursie, to zapisz się na... Mam chyba jakiś PDF o profilu klienta, który tutaj zostawię, a na pewno dostaniesz ode mnie maila, kiedy ten kurs wyjdzie. Dziękuję Ci bardzo za dzisiaj. Będę wdzięczna za wszystkie lajki i subskrypcje, bo to oczywiście pomaga mi docierać do większej ilości ludzi. I oczywiście, jeżeli masz jakieś pytania, zapraszam do komentarzy. Do następnego filmu. Trzymaj się. Hej!